Siema, witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale FitBoyek. Zrobimy sobie test, mianowicie e-bike versus zwykły rower MTB. Zrobimy go na trasie mojej. Objazd tej trasy macie gdzieś tu, Wam wrzucam kartę, także możecie sobie tam zajrzeć, polecam, bo dzisiaj będą tylko krótkie przebitki z tego. Tak wygląda e-bike, na którym będzie wykonywany ten test. Jest to Merida E160, także tak to wygląda. Utworzyłem segment na tej trasie, więc będzie to dosyć dokładne, myślę, porównanie. Sam jestem bardzo ciekaw, jak to wyjdzie, ponieważ na tej trasie znajduje się w sumie jeden podjazd, no dwa, ale ten drugi to jest taki króciutki. No i tu będzie na pewno przewaga elektryka. Natomiast jest trochę prostych, na których prędkość na pewno na plus działa w przypadku zwykłego roweru MTB, bo jak wiecie, bądź nie wiecie, elektryk wspomaga nas tylko do 25 km na godzinę, a później już musimy kręcić sami. Tak to wygląda. No dobra, przenosimy się już do testu, a pokażę Wam, jak to wszystko wyszło w podsumowaniu. Zapraszam Was do oglądania. Dobra, lecimy.
Ciekawe. Widzimy się na podsumowaniu. No i mamy problem. Szeroka kierownica nie zawsze jest fajna. Szczególnie jak musimy rower przenosić przez jakieś ciasne pomieszczenia albo, tak jak w tym przypadku, mosty. No i słuchajcie, ja już jestem po teście, mam wynik, już wiem, o ile jest szybszy, to już wam mogę powiedzieć. Jest e-bike w porównaniu ze zwykłym rowerem MTB. Poprzedni rekord to 8 minut i 3 sekundy na tej pętli. A teraz mamy, uwaga, 7 minut 29 sekund. Także czy mnie dziwi wynik tego testu? No nie bardzo. Szczerze myślałem, że będzie to jednak troszeczkę mniejsza przewaga tej bestii. No ale jest jak jest. Pod górę na pewno dużo bardziej wspomagał. Myślałem, że jednak te płaskie fragmenty będą naprawdę na przewagę zwykłego roweru, ale jak widzicie, jednak tak nie jest. Prędkość pod górę dużo tutaj pomogła, na pewno w przypadku e-bike'a. Także ja się z wami żegnam w takiej pięknej scenerii. I do następnego odcinka, który myślę będzie już w poniedziałek, ponieważ jutro, czyli 30 maja, jadę do Dąbrowy Górniczej na pierwszy etap maratonu organizowanego przez Bike Atelier. Także trzymajcie kciuki i czekajcie na relację z tego oto wyjazdu. Do następnego. A zostawcie tam suba, lajka i tak dalej. Trzymajcie się. Cześć. A teraz spadamy do domu, bo jest mega zimno.